Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak, dzień dobry. Moim i Państwa gościem jest Magdalena Sosnowska z Konfederacji, prezes Okręgu Zachodniopomorskiego Ruchu Narodowego, a od niedawna radna osiedla Majowe.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzień dobry, panie redaktorze.
Do Majowego też dojdziemy, ale zaczniemy od ogółu do szczegółu, więc na początek prezydent Karol Nawrocki z wynikiem 51,8% osiąga swój nowy, rekordowy wynik społecznego poparcia w historii pomiarów IBRiS dla Onetu, wynika z opublikowanego we wtorek sondażu. Pani jest zaskoczona, niezaskoczona, dziwi to panią, nie dziwi?
Nie, nie jestem zaskoczona. Widać ten początek prezydentury, te pierwsze 100 dni naprawdę jest bardzo dobre dla prezydenta. Tutaj na te wyniki mogły się złożyć dwie rzeczy w sumie. Ta świeżość, to jest pierwsza kadencja prezydenta Karola Nawrockiego, a także wyraźne właśnie skierowanie w stronę tego elektoratu, który wybrał prezydenta i powierzył panu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu urząd.
Mhm.
Jego działania, które podejmuje, bardzo wyraźnie pokazują, że jest skierowany właśnie dokładnie w tym kierunku, w kierunku swoich wyborców na ten moment.
Na drugim miejscu, jeśli chodzi o poparcie społeczne, wicepremier Radosław Sikorski, który był gościem rozmowy pod krawatem w poniedziałek. Można do niej wrócić na radioszczecin.pl w zakładce podcasty.
Też nie jestem zaskoczona, ponieważ patrząc na poczynania naszego rządu, pan wicepremier Radosław Sikorski wyróżnia się. Na pewno Donald Tusk nie ma w ostatnim czasie dobrego tutaj takiego dobrego wizerunku. Ostatnia wpadka teraz właśnie taka wizerunkowa związana z nieodpowiednim strojem na bardzo, bardzo oficjalne wizyty, więc Radosław Sikorski, jakby nie patrzeć, zyskuje, wybija się w tym szeregu no, tego rządu, który jest niestety, no, muszę powiedzieć z przykrością, mierny i nie działa dla dobra Polski.
Dotrwa do wyborów ten rząd?
Myślę, że tak, dlatego że ta koalicja złożona z tak wielu środowisk, świadoma tego, co się stanie po wyborach, czyli że bardzo wielu z tych ludzi nie będzie w ogóle już parlamentarzystami, nie będzie miało szansy zajmować tych stanowisk. Na pewno nie pozwoli na to.
Nie odpuszczą.
Tak, nie odpuszczą, przyspawają się do samych wyborów, do tych stanowisk i na pewno nie odpuszczą.
To wróćmy jeszcze do tych badań Instytutu Badań Rynkowych i Społecznych Daonetu. Koalicja Obywatelska mogłaby liczyć na największe poparcie w nadchodzących wyborach parlamentarnych, 31,5%. Ale po drugiej stronie mamy Prawo i Sprawiedliwość 27,6%, Konfederacja 14,1% i Konfederacja Korony Polskiej z wynikiem 7,3%, czyli po tej drugiej stronie mamy w cudzysłowie 48%. Widzi pani taką koalicję wielką z Prawem i Sprawiedliwością, z Konfederacją Korony Polskiej?
W polityce niczego nie możemy wykluczyć. Ja na pewno ze swojej strony będę bardzo zachęcać wszystkich wyborców do tego, żeby w nadchodzących wyborach, które prawdopodobnie będą planowo na jesieni 27 roku, kierowali swoje głosy w stronę Konfederacji, ponieważ jesteśmy gwarantem dobrego interesu dla Polski i tego, że właśnie będziemy tego interesu polskiego pilnować. I tutaj dobrym przykładem jest tak naprawdę kampania wyborcza prezydencka, gdzie bardzo dobry wynik Sławomira Mentzena, bardzo dziękuję jeszcze raz za to zaufanie, pozwolił właśnie stać się Konfederacji takim powiernikiem tych wyborczych obietnic Karola Nawrockiego i ta deklaracja słynna toruńska, która została podpisana zarówno przez prezydenta Karola Nawrockiego, a także kandydata Rafała Trzaskowskiego, dała obywatelom, dała Polakom możliwość właśnie zabezpieczenia swoich interesów dzięki Konfederacji. Też przestrzegam przed nabieraniem się wyborców na Konfederację Korony Grzegorza Brauna. Widać wyraźnie, że jest tam odpływ i jakby jest mocno ta partia skierowana w stronę PiSu, taki bezpieczny moim zdaniem, bezpieczny wentyl dla partii PiS.
Mhm.
Konfederacja jako jedyna właśnie daje tą gwarancję, że to, co obiecamy, to będziemy gwarantować Polakom.
Tam jest taka mini wojenka między Sławomirem Mentzenem a Jarosławem Kaczyńskim. Obserwujemy ją w mediach. To jest taka polityczna gra, a później ewentualnie po wyborach zbijamy piątkę i się dogadujemy, czy faktycznie nie uda się dogadać między Konfederacją a Prawem i Sprawiedliwością?
My jesteśmy jako Konfederacja otwarci na rozmowy i tak jak zawsze mówimy, będziemy rozmawiać w sprawach Polaków, w sprawach naszych programowych z każdym i po prostu wysłuchamy każdego i na pewno Te rozmowy będą się toczyły, to nie można wykluczyć. No jest to takie słodkie przepychanie się, można powiedzieć, między dwoma panami. A jak będzie po wyborach, to też czas pokaże.
Jesteśmy bezpieczni? Jak pani ocenia bezpieczeństwo Polski po aktach dywersji?
To jest już dość długi proces, bo
Mhm.
widać wyraźnie, że nasze państwo tutaj sobie na tym polu nie radzi. Ta cała sprawa związana z wysadzeniem tych torów jest bardzo niepokojąca dla opinii publicznej. Zaczęło się,
Jednocześnie szybko udało się ustalić sprawców.
no ale to dziennikarze chyba szybciej ustalili tożsamość tych osób i podali te informacje do opinii publicznej. Dla mnie to jest przykre, że na przykład jesteśmy teraz po Marszu Niepodległości. Nasze państwo z niesamowitą takim zatrzewieniem po prostu stara się ścigać osoby, które odpaliły w tłumie race. Ujawniane są ich twarze, są po prostu jawnie ścigani jak najwyżsi przestępcy, a tutaj mamy sytuację, gdzie jest atak na bezpieczeństwo polskie i to już nawet nie chodzi na infrastrukturę. Tam naprawdę mogło dojść do tragedii z udziałem ludzi, więc to jest już atak też bezpośrednio na obywateli polskich. Więc podawanie jakichś właśnie samych inicjałów, dopiero dziennikarze tak naprawdę powiedzieli dokładnie, kim są ci ludzie. I dopiero później jakby był ten efekt właśnie wyprzedzenia przez dziennikarzy tak naprawdę ministerstw.
Wicepremier Radosław Sikorski, minister spraw zagranicznych, powtarzał w Szczecinie, że to jest kolejny dowód na to, że musimy pomagać Ukrainie, bo to jest nasz bufor bezpieczeństwa, bo broniąca się Ukraina to bezpieczeństwo Polski.
Znaczy nikt nie zaprzecza temu, że Ukrainie należy pomagać. Bardzo dużo Polacy pomogli. Natomiast we wszystkich relacjach, nawet z krajem, który teraz jest w stanie wojny i walczy z wrogiem, należy zachować przede wszystkim jakąś wzajemność. Ukraina nie jest państwem działającym tak naprawdę. Mamy prezydenta, na przykład taka sprawa jak chociażby Wołyń, gdzie w czasie wojny były możliwe ekshumacje żołnierzy Wehrmachtu, a my tak naprawdę dopiero niedawno doczekaliśmy się jakiegoś tam skrawka tych ekshumacji i to do tego stopnia, że to jest jakaś malutki, malutki wycinek, jakaś
Naukowcy ze Szczecina nawet pojechali tam na miejsce.
wioska, tak, ale to cieszę się bardzo, natomiast tam To zarządzanie tym wszystkim było w rękach tak naprawdę ukraińskiej strony.
Mhm.
To też tak nie powinno być, więc naprawdę tutaj rząd nasz nie wymusza tej wzajemności. Te pieniądze, które płyną, które zapowiedział właśnie wicepremier Radosław Sikorski, to przeraża to wszystko, te wszystkie porozumienia, gdzie tak naprawdę obywatel ukraiński jest stawiany wyżej niż obywatel polski i do tego wszystko się dzieje za polskie pieniądze. To jest, nie ma naszej zgody.
Ale w których sytuacjach jest wyżej stawiany?
Na przykład teraz te wszystkie takie porozumienia związane z tą taką współpracą samorządową na poziomie samorządowym, gdzie na przykład będziemy fundować jakieś właśnie infrastruktury, czy związane z leczeniem, czy związane z infrastrukturą taką drogową. Mamy tutaj taka słynna, krążąca, na pewno Państwo o tym słyszeli, będziemy finansować kanalizację na Ukrainie, gdzie jest w Polsce wiele wiosek, które jeszcze tej kanalizacji nie mają i potrzebują.
Będziemy jeszcze rozmawiać na ten temat i wiele innych, ale już poza anteną Radia Szczecin przenosimy się na radioszczecin.pl, do naszego radiowego Facebooka i do aplikacji Radio Szczecin.
Dziękuję.
Obserwuje Pani te skrawki, czasami wykluczające się nawzajem wiadomości dotyczące tego, w którą stronę zmierzamy, jeśli chodzi o pokój w Ukrainie?
No tak, ostatnie tutaj te spotkania, na których nie było Polski, a mówiono o Polsce, są bardzo niepokojące i opinia publiczna w całej Europie, nie tylko mieszkańcy Europy, ale też osoby zajmujące wysokie stanowiska są zaniepokojone tymi rozmowami i tym, co się pojawiło, jakie punkty. Tutaj można skwitować to jednym zdaniem, jeżeli chodzi o polski rząd. I tutaj w kontekście też tego, co mówiłam na temat ścigania osób z Marszu Niepodległości.
Mhm.
Nasz rząd jest po prostu silny wobec słabych i słaby wobec silnych i to jest naprawdę w ostatnim czasie bardzo mocno widoczne, niepokojące dla polskiego obywatela. Naprawdę oczekuję od naszego rządu, żeby po prostu zabiegał bardzo mocno o to, żeby przy tym stole siedzieć, gdzie sprawy polskie są omawiane, bo tam po prostu mówiono też o Polsce.
Jednocześnie rządzący przekonują, że jak już będzie odbudowa Ukrainy, to Polska zyska na tym najwięcej.
Obawiam się, że nie, dlatego że już wcześniej słyszeliśmy o tym, że Ukraina raczej kieruje swoje myśli i rozmowy w stronę Niemiec i to Niemcy prawdopodobnie staną się beneficjentem tej odbudowy i tego tego zapowiedzianego przez polski rząd niby tych korzyści.
Mhm.
Także tutaj raczej jestem bardzo sceptyczna. Niemcy myślę, że właśnie w porozumieniu z Ukraińcami nie pozwolą na to, żeby zostać z tego gdzieś odsunięci. Polska już teraz na tym etapie widać, że jest odsuwana od wielu rzeczy. Nawet takie sprawy jak teraz, co prawda to nie jest związane z Ukrainą, ale chodzi mi o zamknięcie granicy z Białorusią. Decyzje, które podejmuje Polska, bardzo źle wpływają na polską gospodarkę, na polskich przedsiębiorców i jestem naprawdę pełna obaw, czy sobie poradzą.
Grzegorz Braun apelował o, czy Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna apelowała o normalizację stosunków ze Wschodem. Pani też tak uważa, że musimy normalizować stosunki ze Wschodem?
Czyli tutaj apelowanie do Putina to uważam troszeczkę niepoważne i tak polityk...
To był apel do Ławrowa i do Sikorskiego.
No tak, ale w sensie do Rosji.
Mhm, no tak.
Rosja to przeciwnik, który po prostu potrzebuje też takich mocnych argumentów, a nie jakichś tam próśb polityka z Polski. Tutaj po prostu powinny być twarde, twarde postawione warunki i twardą ręką powinno być wszystko, że tak powiem, zorganizowane.
Mhm.
Natomiast proszenie Putina o to, żeby się opamiętał, raczej nie przyniesie skutku.
Nie będziemy mieli Parku Narodowego Doliny Dolnej Odry. Jednocześnie trwają prace nad rozwiązaniem zastępczym. Możliwe, że będziemy mieć rozporządzeniem na przykład filię Wolińskiego Parku Narodowego u nas. Jak pani patrzy na tą całą sytuację?
To, że nie będziemy mieć Parku Narodowego Dolina Dolnej Odry, to jest bardzo dobra wiadomość. Tak jak powtarzam to już po raz kolejny, jestem bardzo wdzięczna panu prezydentowi za to, że właśnie zawetował tą ustawę, ponieważ tutaj nasze województwo zachodniopomorskie tego parku w ogóle do niczego nie potrzebuje. Wręcz wszystkie informacje płynące od specjalistów wskazują na to, że ten park tak naprawdę mógłby być zagrożeniem i dla tutaj tej flory i fauny, która tam obecnie jest. Jest dużo w tej ustawie.
Zwolennicy mówią, że byłyby dziesiątki milionów złotych na rewitalizację tego terenu, a jednocześnie żeglowność byłaby zapewniona.
Właśnie.
Mówienie o braku żeglowności to fake newsy.
Nie, to nie są fake newsy. Dobrze, że pan redaktor poruszył tą kwestię finansowania. Im bardziej zagłębiam się w ten temat, widzę właśnie rodzaj takiego szantażu finansowego, który mamy ze strony Unii Europejskiej i to jest właśnie jedyny argument, który podnosi koalicja rządząca, że wprowadzenie tego parku właśnie sprawi, że uda nam się uzyskać dofinansowanie na właśnie takie rzeczy jak jakieś pogłębienia Uważam, że dobrze zarządzane państwo powinno bez problemu na takie rzeczy znaleźć pieniądze, no ale wiemy, jakie są nasze finanse, więc tutaj to tak troszeczkę prześmiewczo oczywiście, bo nie spodziewam się, żeby nasz rząd na to pieniądze znalazł, ale nie możemy pozwolić na to, żeby po raz kolejny uzależnienie naszych tutaj zasobów i tak naprawdę powierzenie tutaj i stworzenie Parku Narodowego ku radości Unii Europejskiej i Niemców zablokowało nam w przyszłości inwestycje.
Mhm.
Do tego mamy na tym terenie już obowiązujący park krajobrazowy, który spełnia te wszystkie jakby czynniki i zabezpiecza te wszystkie walory natury, które są potrzebne. Niepotrzebne jest w ogóle rozszerzanie. Też warto dodać, że ta zmiana sprawiłaby, że zarządzanie tym parkiem zostałoby scentralizowane. Teraz tutaj odbywa się to na poziomie samorządów. Myślę, że jako lokalni politycy i lokalne społeczeństwo powinniśmy zabiegać o to, żeby właśnie takimi instytucjami zarządzały tutaj zasoby samorządowe, a nie centralna Polska.
To skoro jesteśmy przy samorządzie, radni szczecińscy przyjęli strategię rozwoju do Szczecina do roku 2035. Przyglądała się pani temu dokumentowi?
Tak, zgadza się. W ostatnim czasie została ta strategia przyjęta. No jest to pokłosie ustawy, która i zmiany przepisów, które narzuciły tutaj jakby miastom i samorządom wprowadzenie takich przepisów.
Mhm.
Tak, było bardzo burzliwie rzeczywiście na sesji Rady Miasta. Ja uważam, że takie programy i dalekosiężne powinny być spisywane i rzeczywiście powinny być omawiane. Tutaj były konsultacje społeczne, był ten program jakby omawiany szerzej. Na pewno są tam punkty, które trzeba by było doprecyzować i doszczegółowić i popracować, dodać pewne rzeczy, odjąć. Za dużo jest właśnie we wszystkich dokumentach teraz.
Będziemy się rozwijać czy zwijać? Bo jeśli chodzi o liczbę mieszkańców, to chyba zwijać.
No jeżeli... Tak, no tam największy problem właśnie jest w kwestii demografii, ale też niepokojące jest to, że za bardzo w ogóle w całej Europie skupienie uwagi jest na sprawach klimatu, na sprawach właśnie przyrody. Ja nie mówię, że My jesteśmy rozwiniętym społeczeństwem i oczywiście zależy nam na tym, żeby żyć w czystym środowisku, ale też trzeba pamiętać, że my jesteśmy też częścią tego środowiska i nie możemy swoimi działaniami wykluczać się z tego kręgu przyrody, w którym jesteśmy też ważnym elementem.
To na koniec jeszcze pytanie o nową rolę radnej osiedla Majowego. Przygląda się pani temu, co się dzieje na Majowym. No chyba jak mówimy Majowe, to pierwsze, co przychodzi do głowy, to ta nieszczęsna mediateka. Może będzie my jeszcze się z niej cieszyć, ale na razie patrzymy na to przez pryzmat kolejnych opóźnień.
Zgadza się. Tak, rzeczywiście mam nową funkcję radnej osiedla Majowe. Bardzo się cieszę, ponieważ jeszcze bardziej będę mogła się zaangażować w lokalną społeczność. Jestem też w zarządzie takiej największej wspólnoty mieszkaniowej na osiedlu Majowym. Tutaj też już od wielu lat działam na rzecz naszej wspólnoty. Teraz szerzej. Oczywiście będę się przyglądać, ponieważ tam przez 10 lat tak naprawdę osiedlem Majowym zarządzała jedna grupa osób i trzeba troszeczkę tam odświeżyć wiele tematów i też patrzymy, sprawdzamy właśnie, jak to się wszystko odbywało. Na pewno radni z poprzednich kadencji będą z nami mieli troszeczkę trudniej, na pewno nie będzie tak kolorowo, jak było dotychczas. Będziemy się przyglądać właśnie, dlaczego są takie opóźnienia w mediatece i oczywiście w innych tematach również.
Czyli rozliczanko.
A tak, nie będę tak aż tutaj ostro tego nazywać. Natomiast myślę, że te nasze zwycięstwo też, bo trzeba dodać, że my mieliśmy tam bardzo dobry wynik i byliśmy w czołówce jako, tak, weszliśmy taką piątką tutaj radnych, takim pakietem. Także jest wola mieszkańców, żeby rzeczywiście przyjrzeć się temu, jak działała dotychczas Rada i na pewno mieszkańcy oczekują zmiany.
Dziękuję pięknie. Magdalena Sosnowska z Konfederacji, prezes Okręgu Zachodniopomorskiego Ruchu Narodowego i radna Osiedla Majowe była moim i Państwa gościem w rozmowie pod krawatem.
Dziękuję serdecznie. Miłego dnia życzę wszystkim.